Witam serdecznie Państwa dzisiaj, wkraczając w rok 2025. Postaramy się wyprognozować ceny nieruchomości, sytuację na rynku, nawet może nie ceny, ze względu na to, że w Polsce ceny nieruchomości ogólne, średnie ceny nieruchomości trudno wyprognozować, tak aby potem można pokazać, że one się sprawdziły, te prognozy, ze względu na to, że w Polsce cen nieruchomości nie da się sprawdzić, tych średnich ze wszystkich nieruchomości, jako że w Polsce są chronione, bardzo chronione dane na temat sprzedaży nieruchomości i wielu innych czynników. Na przykład dlaczego nie da się ocenić cen nieruchomości? No między innymi dlatego, że w Polsce na przykład przez 2 lata bardzo dużo nieruchomości było wystawionych na przykład za 5 milionów złotych czy za 4 miliony złotych. Dzisiaj są wystawiane po 2 miliony złotych, a nawet 1,5 miliona złotych i nikt nie chce ich kupić. Co w związku z tym? No mamy taki związek, że właśnie większość społeczeństwa myśli, że cena nieruchomości to jest cena taka, którą ktoś chce sobie zażyczyć, czyli ja chcę 4 miliony, no to nieruchomość taka i taka kosztuje 4 miliony złotych. W Polsce nie ma powszechnego dostępu, na przykład tak jak w Wielkiej Brytanii, do ostatniej ceny nieruchomości i do w ogóle historii ceny nieruchomości, bo w Polsce trzeba wszystko ukrywać. Po co? A po to, żeby właśnie robić ludzi w jajo, zwyczajnie w jajo, prawda? Gdy się kupuje w Wielkiej Brytanii nieruchomość, no to możemy sprawdzić, ogólnie dostępne publicznie są ceny takiej nieruchomości, po których taka nieruchomość była kupowana, sprzedawana, co za różnica, prawda? W ciągu od początku wybudowania takowej nieruchomości. Więc tam można ceny ocenić, czyli człowiek się nie frajerzy, a w Polsce cen nie można ocenić i w ogóle te średnie ceny nieruchomości w Polsce są podawane tylko i wyłącznie w różnych aspektach, prawda? W różnych aspektach, bo nie podaje się nieruchomości na przykład wartości średnich nieruchomości, tylko na przykład nieruchomości transakcyjne, prawda? Średnia nieruchomość transakcyjna. Nie podaje się, że to jest na przykład średnia nieruchomość transakcyjna nieruchomości, które były wyremontowane, prawda? A wcześniej na przykład po tej samej cenie sprzedawano niewyremontowane, prawda? No tak to już właśnie jest, więc jeżeli nieruchomość była za 400 tysięcy złotych, minęło 3 lata, ona jest dalej za 400 tysięcy złotych, no ale ktoś musiał na przykład wrzucić w nią 100 tysięcy złotych, żeby w ogóle ją sprzedać, bo nikt jej nie chciał. No, czyli cena nieruchomości spadła o 100 tysięcy minus 2 lata i tak dalej. To jest właśnie tak w tej naszej Polsce, więc będziemy próbowali spojrzeć na fakty. Fakty matematyczne i będziemy próbowali rozwiązać tą naszą zagadkę na rok 2025, co się dzieje z nieruchomościami, co się będzie działo z nieruchomościami w Polsce, chociażby w taki właśnie przyjemny sposób jak ten wykład. Przede wszystkim musimy zacząć od tego, jakie my w ogóle mamy oprocentowanie w Polsce. No i proszę zobaczyć, oprocentowanie w Polsce Jeżeli się wpisze w Google oprocentowanie kredytu hipotecznego PKO BP, tutaj sponsorowane nawet jest, proszę bardzo, jak chętnie PKO BP wykupuje, spółka Skarbu Państwa wykupuje sobie tutaj reklamy, no i PRSO kredytu hipotecznego w takim banku spółce Skarbu Państwa, tu dobrodzieje, 10%, szanowni państwo, 10%. No 10%, czyli jeżeli ktoś uważa, że w kraju, w którym mamy kredyty hipoteczne oprocentowane 10%, a do tych 10% trzeba jeszcze dołożyć ubezpieczenia różne, różniste, naprawy i ogrzewanie, a wiemy, że mamy najdroższy gaz i najdroższą elektryczność obecnie w Europie. Tak więc zacznijmy od punktu takiego, że mamy oprocentowane kredyty hipoteczne 10%, niczym kredyty gotówkowe, które ogólnie 10% są drogie, czyli jest drogo, prawda? Czyli to nie jest impuls na wzrost cen nieruchomości. Drugą taką sprawą jest, proszę zobaczyć, co się dzieje tutaj, na przykład Warszawa, prawda? W Warszawie dzisiaj mamy początek stycznia, było bardzo zimno na przełomie roku 2024 i 2025. Teraz 5-6 stycznia zrobiło się troszeczkę cieplej, no i w Warszawie mamy dzisiaj w nocy 2 stopnie, jutro 1, minus 2, 3, 0, minus 2, minus 3, minus 1. Więc nie jest najgorzej, no nie jest aż tak zimno, no ale jeżeli weźmiemy na przykład weather Legionowo, no to w Legionowo zobaczymy, ile jest, a też nie jest wcale zimno, ale jeżeli weźmiemy na przykład weather Kraków, zobaczymy, czy jest zimno. No wcale nie jest tak zimno, to za kilka, jutro minus 1, minus 2, minus 1, minus 3, minus 4, minus 3, czyli nie jest najgorzej, nie jest to minus 10 stopni, ale i tak jest zimno. No a gaz mamy bardzo drogi, więc są drogie koszty utrzymania, widzimy ciągle chmury, więc nie będzie słońca, więc trzeba światło włączać, a światło drogie. Jeszcze weźmiemy, zobaczymy Lublin, zobaczymy, jak w Lublinie zimno, no też nie za zimno, jak w Krakowie, no i weźmiemy Białystok, no i zobaczymy, jak w Białymstoku, też nie za zimno, właściwie jak w tym Krakowie, proszę 1, 0, minus 4, 2, minus 1, minus 2, minus 3, minus 1, więc nie jest najgorzej, prawda? Nie jest najgorzej, nie jest bardzo źle. No i weźmiemy może Kościerzyna. Kościerzyna, zobaczymy, ile w Kościerzynie. 3, minus 1, minus 3, minus 1, minus 3, minus 4, czyli już o, tu jest zimniej w Kościerzynie na Kaszubach, mimo tego, że nad morzem, ale Kościerzyna to już troszeczkę od morza 100 km oddalona, czy tam ileś, prawda? No i dlatego jest zimnie, bo oddalona od morza, bo na przykład w takiej Gdyni, no to proszę bardzo, w Gdyni no to o 6 stopni w nocy, 1 stopień, minus 1, 1, 0, minus 1, 2, 2, czyli w Gdyni ciepło, bo od morza ciepło, a już Kościerzyna te 100 km dalej od morza, no to zimno, minus 4, proszę bardzo, prawda? Tutaj zimno, minus 1, o, minus 3, minus 3, minus 4, czyli zimniej jest, prawda? Czyli to są dwa impulsy, które powinny powodować, że ceny nieruchomości powinny tanieć. Przede wszystkim najdroższe kredyty w Europie, no i jeżeli chodzi o pogodę, to jedno z najzimniejszych krajów w Europie. Ja wiem, że są zimniejsze, na przykład może być Szwecja zimniejsza, czy Norwegia, tam gdzieś u góry, prawda? Mogą być zimniejsze miejsca w Unii Europejskiej, no mogą być. Jednak no, u nas mieszka te 40 milionów ludzi, prawda? Podają statystyki, że 42, że Polaków jest 37, no ale mieszka 42 miliony, więc dużo ludzi w tym zimnie mieszka, prawda? Bo na przykład jak weźmiemy taką Hiszpanię, no to proszę zobaczyć, na przykład w takiej Hiszpanii, o proszę zobaczyć, mam tą Hiszpanię, o Hiszpania, no to w Murcji widzicie dzisiaj 14, potem 15, 18, 21 stopni w czwartek będzie, 19, 20, 17, wiecie, u nas w maju takiej nie ma pogody jak w Murcji, prawda? Czyli tak, u nas jest zimno, trzeba grzać, prawda, to zabiera wartość nieruchomości, trzeba ją ocieplać, prawda, zabiera wartość nieruchomości, bo to trzeba reperować, to się psuje, prawda, to zabiera nam wartość, trzeba dodawać, więc to jest koszt dodatkowy, zabiera samej nieruchomości wartość, prawda, bo to dodatkowe rzeczy trzeba kupować. Dodatkowo, szanowni państwo, oprocentowanie gigantyczne, wysokie. Mówicie, że no wcale nie jest wysokie. No widzicie, proszę państwa, proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje. W Wielkiej Brytanii też są wysokie oprocentowania, ale nie aż tak wysokie. Na przykład standard variable rate w Wielkiej Brytanii to jest 8,24, na 2 lata zamrożone kredyty 5,34, tylko że przy 25% wpłacie. To jest bardzo dużo, prawda? To 75% LTV, no to bardzo dużo, no. Jeżeli patrzymy na takie nieruchomości, wiecie, za 300 tysięcy funtów, jak próbuje się w Wielkiej Brytanii opchać ludziom, tam też teraz gaz drogi, elektryczność droga, no to tutaj oni wymagają na przykład nieruchomość za 300 tysięcy odpowiada, trzeba prawie 100 tysięcy funtów wydać wkładu własnego plus tych podatków, tych wszystkich opłat, żeby w ogóle dostać kredyt na 5% na 5 lat zafiksowany, powiedzmy, jak nie, to dostajesz na 6 czy na 6,5, czyli no nie jest za dobrze w Wielkiej Brytanii, prawda? No jest tragicznie w Wielkiej Brytanii. A dlaczego jest tragicznie? No bo na przykład w innych krajach jest znacznie lepiej. No i proszę bardzo, w Hiszpanii są kredyty od 2 do 4%, szanowni państwo, od 2 do 4%, proszę zobaczyć, i mniejsze wpłaty i tak dalej. No ale dodatkowo cieplej, milej, prawda? Więc widzimy, że te nieruchomości, szanowni państwo, w Polsce no, mają taki problem, że mają te gigantyczne oprocentowanie, prawda? Bo gdy w Hiszpanii na przykład wystarczy zapłacić 3% oprocentowania, no to w Polsce prawie 10%, prawda? Gdzie w Hiszpanii mamy pogodę 20 stopni i nie trzeba ogrzewać Nieruchomości, prawda? Proszę bardzo, mamy tutaj w Murcji 19, 20, proszę bardzo, tutaj dalej mamy Murcja, miałem gdzieś tu Kartagenę, jeszcze Kartagenę też w Murcji, proszę, tu jest Murcja, jak ktoś nie wie, gdzie jest Murcja, to proszę bardzo, tutaj jest Murcja, to jest Hiszpania, prawda? Tutaj mamy Murcję, proszę bardzo, o tutaj mamy Murcję, pach, pach, tutaj mamy Kartagenę na dole, no i w Kartagenie zobaczymy, ile stopni w Torrevieja, 16, 17, 20, 19, 20. No i w Kartagenie 16, 16, 22, 19, wiecie, 22 stopnie, no w nocy tam po 9, 8 to zimno, o tutaj nawet 4 się wydarzy, no ale w dzień to jest cieplutko, no 22 stopnie, szanowni państwo, to jest bardzo ciepło. U nas jest ciemno, zimno i drogie kredyty, prawda? A w Hiszpanii mamy, widzicie, w Hiszpanii mamy jasno, ciepło i tanie kredyty. Tam właściwie nieruchomość pod kątem ogrzewania w porównaniu do tego, co jest w Polsce, jest zerowe. Też nie trzeba tyle oświetlać, bo ciągle słońce świeci. No i kredyty hipoteczne, no u nas 1 000 000 złotych oprocentowany 100 tysięcy złotych, a u nich 1 000 000 złotych oprocentowany 20 tysięcy złotych rocznie, tak? Czy 30, góra 40, u nas 100 tysięcy plus. No to, no tak, ale co to nam daje, szanowni państwo? To pokazuje, jak nieruchomość w Polsce żre. Nieruchomość w Polsce żre wysoko oprocentowany kredyt. Nieruchomość w Polsce żre, szanowni państwo, energię do oświetlania i nieruchomość w Polsce żre, prawda, gaz, elektryczność też do ogrzewania jest drogo, prawda, jest po prostu drogo. Są to takie trzy impulsy, to troszeczkę to tak jakbyś miał w Hiszpanii, to tak jak masz samochód, który pali 20. Polska to taki samochód, który pali 20 litrów na godzinę, przepraszam, na 100 kilometrów, prawda? Ma bardzo drogie ubezpieczenie, bardzo drogie ubezpieczenie, w naprawie jest bardzo drogie, prawda? Bo ci tam każą doklejać wszystko i tak dalej, jest bardzo drogie ubezpieczenie, bardzo drogie, bardzo dużo pali, prawda? I co tam jeszcze, no i nie wiem, długo się jedzie, <laughs> prawda? Powiedzmy, a w Hiszpanii no mamy niskie, tanie ubezpieczenie, mało pali, prawda, i tam akumulator nic nie bierze, czy tam <laughs> coś w tym stylu, prawda? Tak więc nie trzeba na przykład myć, czy coś tam, prawda, coś w tym stylu, prawda? A u nas ciągle się brudzi na przykład, prawda, tak? Tak więc tutaj widzimy, prawda, ale gdzie jest ten właśnie pies pogrzebany? O co tu w tym chodzi, w tej akurat, w tym spojrzeniu prognozowym na ceny nieruchomości w Polsce? No rzecz jest w tym, że nie dość, że mamy te impulsy, to mamy taki następny impuls, prawda?
I tym impulsem jest to cena nominalna nieruchomości. I zobaczymy, czy nieruchomości w Polsce, w kraju, w którym jest ciemno, zimno teraz, prawda, czy trzeba ogrzewać, oświetlać i jest drogi kredyt hipoteczny i wszystko inne, czy te nieruchomości mogą być 3 razy droższe w sytuacji, 3 czy 2 razy droższe, czy są w tych samych cenach co w Hiszpanii, bo w Polsce generalnie nieruchomości potrafią być 2-3 razy droższe, jeszcze dodatkowo nominalnie, to już czwarty impuls, prawda? I jak jest to możliwe? Gdyby w Polsce się zarabiało dużo, no ale w Polsce nie zarabia się dużo, bo w Polsce, szanowni państwo, płaca minimalna, w Hiszpanii zarabia płaca minimalna na rękę to jest 60% więcej niż w Polsce. 60% w zależności od kursu walutowego i czy oni akurat podwyższyli oprocentowanie. Teraz złotóweczka troszeczkę się umocniła do euro, nie za mocno, ale się troszeczkę umocniła i my podwyższyliśmy oprocentowanie, więc ta granica między ich płacą minimalną i naszą płacą minimalną na naszą korzyść się zmniejszyła, no ale oni może zaraz też podwyższą płacę minimalną, a może złotówka troszeczkę spadnie, no i znowu będziemy w tym samym miejscu, prawda, no ale też dodatkowo jest taki impuls jak inflacja, prawda, bo inflacja w Polsce 5%, a u nich 2,5%, prawda, <laughs> tak więc u nas to rośnie, więc my cenowo już przegoniliśmy wiele rzeczy, no ale zobaczymy to na nieruchomościach, bo przecież o to też chodzi, prawda? No i proszę bardzo, zabieram Państwa do Murcji i dzisiaj sprawdzimy tylko rejon Murcji i sprawdzimy nieruchomości, domy z basenami. Domy z basenami, prawda? Domy z basenami, no to zobaczymy, proszę bardzo, tutaj przejedziemy te najtańsze, tutaj na przykład, proszę bardzo, już można znaleźć Village House za 50 tysięcy euro. 200 metrów kwadratowych, proszę bardzo, taki wiecie, o, taka o ruderka, prawda? Taki village house, tak? 50 tysięcy euro, o, tutaj <laughs> nawet basen macie, prawda? No ale no, tani, prawda? Tylko że ja, pamiętajmy, kliknąłem z basenami, prawda? Z basenem, żeby był koniecznie, tak? Taki fetysz sobie dzisiaj z basenem ma być. No i tutaj takie ruderki widzimy, prawda? 60 tysięcy euro. Bo wiecie, jak widzicie te ruderki, no to pamiętajcie, że to, że one są wystawione za 60 tysięcy euro, to nie znaczy, że nie sprzedadzą za 40 tysięcy euro, albo nawet czasem za 30 tysięcy euro. Proszę, takie bardziej altanki widzimy tutaj, prawda? Altanki. O, a tutaj już się zaczynają, proszę bardzo. A tutaj już się zaczynają, proszę bardzo, takie, wiecie, tarasowe domeczki, proszę bardzo, 69 tysięcy 90, wiecie, może by puścili za 50 tysięcy i proszę bardzo. I to ciekawe, czy jest basenik, jest, proszę bardzo, proszę, środeczek ładny, o, jeszcze parking macie, o. Proszę bardzo, jaki, o, i basenik jeszcze na dachu, o, taki o. No, no, bargain jest tam, absolute bargain, large than ever.
Absolute bargain, larger than ever, two bed, 1.5 baths, a półtora bath, co 1,5, <laughs> półtora łazienki. <laughs> Ale wiecie, a swimming pool shared with only other, aha, dobra, czyli swimming pool to wiecie, to ktoś się w nim kąpie, no to jedziemy dalej, prawda? No i tutaj popatrzcie, ale to jest, dopiero zaczynamy, jesteśmy na samym początku tylko i wyłącznie Murcji. I tutaj patrzymy tylko i wyłącznie z basenem, tak? O, mamy, patrzcie, 60 metrów, nie za duży. Też taka chatka, wiecie, o 60 metrów, bardziej taka jakaś altanka, prawda? No basen chyba droższy jak ta altanka. Dobra, pojedziemy dalej. O, tutaj może, a to 32 metry, to bardzo malutkie. Basen pusty, to też jakaś dobudówka czy coś, prawda? Te dobudówki, pamiętajmy o tym, że one to by poszły za 30 tysięcy euro, takie są. To są takie badziewia, że oni wystawiają za 80, abyście kupili za 30. No i popatrzmy. Tu już się zaczyna coś sensownego przy 80 tysiącach euro. Czyli ile? Przy 300 tysiącach, 303... Może za 299 tysięcy euro by poszło, bo to jest 300 tysięcy euro, 330, wiecie, 50 tysięcy, 200, 299 tysięcy, no i patrzcie. Popatrzcie, amazing, popatrzcie. Amazing land in Camino de los Puros with an area of 4778 square meters. Czyli, wiecie, 5000 metrów kwadratowych. A, tu też taka, widzicie, tak, no patrzcie, taki, <laughs> no, ale z basenem, nie? Ale, no to taki, no. No jak się nie ma dzieci, w sumie wiecie, o co chodzi, nie? I ten, no, dobra, idziemy dalej. No ale 5000 metrów kwadratowych. O, tutaj mamy taki ludzki, prawda? Że powiedzmy ewentualnie można zamieszkać z rodziną, to zobaczymy ten, proszę bardzo. 80 tysięcy euro. O, tu już jest ładnie. I widzicie, 99 metrów kwadratowych. Ładny domeczek. Wstyd by nie było z dziećmi nawet mieszkać. No gdzie tu wstyd? No wstydu nie ma, nie? Patrzcie, patrzcie, tutaj na ten, no ładny, ładny, 90 metrów, 100 metrów kwadratowych, nie? I patrzcie, już w sumie zrobiony jest. 83 tysiące euro. Wiecie, może by poszedł nawet za 70 tysięcy, to sobie proszę wyobraźcie, proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że 70 tysięcy razy 4,27 to jest tylko 298 tysięcy złotych, nie? Gdyby zbili 13 tysięcy. To 300 tysięcy złotych. Za coś takiego, prawda? Za 300 tysięcy złotych, ale i teraz jest pytanie. O, patrzcie tutaj, tutaj jakiś terraced house in, o, tutaj patrzcie, z takim wielkim basenem wspólnym, 40 metrów kwadratowych, o, ładnie w środku, tylko małe, 40 metrów.
Ale patrzcie, taki domek 40-metrowy, jak wiecie, pokój na dole, u góry sypialnia pewnie, coś w tym stylu, nie wiem. Taki jakiś, no nie no, taki tarasowy mały domeczek 40-metrowy, no tutaj, no nawet w sumie może i fajnie, kto to wie, no nie? No ale 85 tysięcy z dużym basenem, prawda? Małe, ale tutaj widzicie, o, jak już tutaj mamy 10 razy większe za tyle samo, patrzcie, prawda? Village House, no i proszę bardzo, Village House, widzicie? 445 metrów kwadratowych, 8, popatrzcie, o, tutaj nie wiem, który to jest, o, w środku ładnie, ale na zewnątrz nie wiem, który to jest, no w środku ładnie to wygląda, już nie wygląda najgorzej. Ciekawe, czy się na łeb nie zawali, no ale no w środku nie wygląda źle, no tutaj no taka w sumie pompelina trochę i ten, i o, ale 445 metrów kwadratowych. 445 metrów kwadratowych, tak? Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. O, zobaczymy sobie tutaj. Czyli widzicie, cała, albo przejdziemy sobie dużo i dojedziemy do 100 tysięcy, tak? Czyli popatrzcie, ile jest w takie, popatrzcie, przejdziemy takie, co teraz pokazałem tanie, prawda? I teraz jest pytanie, czy w Polsce jest taki wybór. Nie ma takiego wyboru. I popatrzcie, tutaj 54 metry kwadratowe, 96 tysięcy euro, proszę, też townhouse tarasowy, proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Prawda? 90, 400 tysięcy euro, 427 tysięcy złotych, tfu, 400 tysięcy złotych, bo to 96 500, pewnie zbiliby 10%, no to 350 tysięcy złotych, nie? Gdzieś tu basen musi być, prawda? O, tutaj mamy, widzicie, i coraz lepsze, właśnie 100 tysięcy euro i popatrzcie, też chyba jakaś, ale popatrzcie, a też taka ruderka jakaś, no duży ogród fajny, takie to dziwne, dziwne, nie? Ale no, gorzej ludzie mieszkają, powiedzmy tak. Bach. Pamiętajmy, że ja kliknąłem, żeby było z basenem. Z basenem, żeby było. Dlatego nie pokazuję nam dużo lepszych bardzo często nieruchomości, bo my chcemy z basenem, prawda? No i proszę tutaj zobaczyć, o. 64 metry kwadratowe, też taka hacjenda, patrzcie, w środku dobrze wygląda, nie? Patrzcie, jaka hacjenda. 105 tysięcy euro. Co źle wygląda? Dobrze, w środku jest dobrze. No tak na zewnątrz wygląda, jak wygląda. No taka, co, nie jest zła. No basen jest nawet, tylko do naprawy. <laughs> O. Nie jest zła, prawda? Patrzcie, to taka cała posesja. 64 metry kwadratowe domek, ale nie piszą, ile cała posesja. A, 2000 metrów kwadratowych posesja. With a plot over. We are here to O, widzicie? Proszę bardzo. O, też 105 tysięcy. O, tutaj taki, wiecie, już wygląd, gdzie wstydu chyba nie ma. Patrzcie, taki bezwstydny. O, też jakiś basenik. O, taki mały basenik. No, 105 tysięcy euro. I teraz jest pytanie, szanowni państwo, gdzie my byśmy mieli znaleźć w Polsce coś za 400 tysięcy złotych, dom 100-metrowy z basenem za 4. Popatrzcie, teraz się zaczynają, popatrzcie, po 108 tysięcy, popatrzcie, po 108 tysięcy się zaczynają, ale już ładne, nie? Ale one są wystawione za 100, 110, popatrzcie, bardzo ładne. Za 110, bo wiedzą, że będziesz zbijał do 99. Chcą dostać 100 pewnie, nie? A jak przyjdziesz z gotówką, to może kupisz za 80. No tak to działa, szanowni państwo, tak to działa, nie? No popatrzcie, jaki ładny. 101 metrów kwadratowych, 100 tysięcy euro. A tu jeszcze basen chyba szerowany. Bleh. O, patrzcie. Widzicie? Już się zaczynają po 100 tysięcy euro, po 110 tysięcy euro się zaczynają mega domy. Patrzcie. Patrzcie, coraz lepsze. Patrzcie tutaj, 65. Coraz lepsze, coraz ładniejsze. Tutaj, patrzcie, drzewka macie, cała posesja, nie? No 65 metrów kwadratowych, 1000 metrów ogród. Popatrzcie. Patrzcie, całe posesje, o, basen dodatkowy. Wiecie, ile basen kosztuje? Jakbyście chcieli, żeby ktoś wam zrobił taki basen, to zrobienie takiego basenu kosztuje 100 tysięcy euro chyba. Nie wiem, ile kosztuje taki basen, ale basen samo zrobienie basenu kosztuje 100 tysięcy euro. Tyle kosztują rzeczy. Zrobienie basenu 100 tysięcy euro, tak? Taka jest, szanowni państwo, rzeczywistość. O, patrzcie, coraz lepsze, 110 tysięcy euro, 115, widzicie? Wystawione za 115, bo wiedzą, że chcecie dać 100 tysięcy, no i za 115, żeby poszło. O, patrzcie w ogóle, patrzcie. Patrzcie, w ogóle nówka sztuka nieśmigana, można powiedzieć, patrzcie. Nówka sztuka nieśmigana, patrzcie. Patrz ta. O, pyk. Ładne, wszystko zrobione. Już można się wprowadzać. Za 115 tysięcy euro pewnie puściliby za 199, 110 metrów kwadratowych. Patrzcie, wszystko jest, kontakty jest, wszystko jest ładnie. Patrzcie, patrzcie jak ładnie na dworzu. No z dziećmi można biegać, prawda? Piknik sobie robić. Proszę, o, basenik piękny. Ciekawe, czy w rzeczywistości tak wygląda. Patrzcie nawet, o, widzicie dziecko. Patrzcie jak ładnie. Super. Nie, to jest mega już, nie? I w Polsce by wam powiedzieli, że za coś takiego macie dać, wiecie, 30 tysięcy za metr kwadratowy, 20 tysięcy, a tutaj macie, wiecie, 4000 złotych za metr kwadratowy, nie? 4300, a w Polsce by wam powiedzieli 15 tysięcy, 20 tysięcy, że macie dać, że 2,25, a tam 30 tysięcy, tak? No i teraz wrócimy, i teraz, szanowni państwo, wrócimy, popatrzcie, 115 tysięcy euro. Za 100 tysięcy euro By poszło pewnie. Podejrzewam, że za 100 tysięcy euro by poszło. No to kliknijcie sobie, patrzcie, kliknijcie sobie 100 tysięcy euro, 100 tysięcy euro, raz, dwa, trzy, kredyty oprocentowane, szanowni państwo, 4%, pyk, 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 no i proszę bardzo. Jaka rata będzie? 477 euro, patrząc 100% kredytu na 4%. A ile wynagrodzenie w Hiszpanii? Byle sprzątaczka, byle zamiatacz ulic, szanowni państwo, zarabia 1200 euro, czyli tutaj zarabiasz na taką nieruchomość 12 dni na płacy minimalnej. Na ratę, na 100%. Nieruchomość, dom z basenem. W Polsce, no minimum by ci wpajali, że masz dać w Polsce za to minimum by ci wpajali, tutaj w euro sobie policzymy, nie? W Polsce by ci wpajali, że masz dać za to 1,5 miliona złotych, tak? Minimum, no 15 tysięcy za metr kwadratowy, ile tam tych metrów było, zobaczmy ile tych metrów, gdzie jest 110 metrów, to 110 metrów, 110 metrów razy 15 tysięcy za metr kwadratowy, to jest, wiecie, ostrożnych tych, nie? Prawda? No to by ci kazali, mówiliby ci, że masz dać 1 650 000 w porywach 2 miliony, 2,5 miliona. Tak się wpaja Polakom, że za coś takiego, no dosłownie za taki sam produkt, prawda? Się mówi Polakom, że mają dawać 2 miliony, przecież to jest prawda. Przecież to jest prawda, tacy od nieruchomości chodzą, tacy, wiecie, influencerzy od nieruchomości, wiecie, ja nie wiem, czy ktoś im płaci, czy oni są sami tacy głupi, prawda? No są tacy, prawda, tam nie wiem, jak można ich dalej słuchać, ale to jest sprawa każdego człowieka, nie będę mówił, kogo ma słuchać, ich sprawa, no ale dobra. Popatrzcie, czyli ile? 1 650 000 przy 15 tysiącach złotych za metr kwadratowy i proszę bardzo, 1 650 000, raz, dwa, trzy. I ile u nas procent, szanowni państwo? 10. No i jaka będzie u nas ratka na coś takiego? W złotówkach będzie to 14 480 złotych, a żeby było to łatwo właśnie tak porównać do tych eurasków tamtych, no to weźmiemy tak, 1 650 000. Ja biorę, wiecie, że po 15 tysięcy was sprzedadzą, bo próbują po 20-30, to coś takiego pychać, że to jest w ogóle śmieszne. 1 650 000 podzielić, szanowni państwo, na 4,27, dzisiaj to jest 387 tysięcy euro. 387 tysięcy euro, tak? Czyli w Polsce 4 razy drożej by wam powiedzieli, 387, bo tutaj mamy 100 tysięcy euro, a w Polsce wam by powiedzieli, że macie dać za to 387 tysięcy euro na kredyt 10%, prawda? Bo tu u nas 10% oprocentowane, czyli ile nam rata wyjdzie? W Hiszpanii rata ile wynosiła? 400 euro, a w Polsce za taką samą nieruchomość mówią wam, że macie dać 3400 euro. Czyli ile razy więcej, szanowni państwo? 8 razy więcej. Ponad, prawie 9.
Prawda? 8 razy więcej. No weźmiemy 3000, proszę bardzo, weźmiemy 3400 podzielić na 400, 8,5 raza. 8,5 raza więcej. 850% więcej. W Polsce trzeba dać raty. Plus do tego doliczcie sobie ogrzewanie, oświetlenie, ubezpieczenia to, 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 to. No to wychodzi wam 4000 euro, czyli ile? 10 razy więcej, 1000% więcej. No i teraz Państwo niech się zastanowią, czy ceny nieruchomości w Polsce będą spadać, jeżeli ceny nieruchomości w Polsce ratowo potrafią być 1000% wyższe niż w Polsce. Pozdrawiam, zapraszam do subskrybowania tych <laughs> dziwacznych wiadomości, które szokują, bo to są szokujące liczby, szanowni Państwo, z których Polacy jakkolwiek nie są w stanie zdać sobie sprawy, nawet jak im się wyłoży kawę na ławę. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.